Waldemar Stupałkowski, burmistrz Sępólna Krajeńskiego. Została zrealizowana kanalizacja na terenach wiejskich. To już kolejny etap kanalizacji obszarów wiejskich naszej gminy, tym razem kierunek Komierowo, Włościbórz, Trzciany, podłączenie tutaj do Sępólna. Ponad 11 km sieci, 6 tłoczni po drodze, sieć mieszana, grawitacyjno-tłoczna. Będziemy mieli też ponad 120 przyłączy indywidualnych, a co najważniejsze, podłączymy też do sieci budownictwo wielorodzinne, które jest w Komierowie. Do tej pory ścieki były odprowadzane do lokalnej oczyszczalni, która na dzisiejszy czas nie spełniała już warunków. Trzeba było to po prostu odciąć i przełączyć do naszej oczyszczalni w Sępólnie. Koszt całej tej inwestycji to ponad 7 milionów złotych, z czego połowa to środki pozyskane przez gminę z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, z Urzędu Marszałkowskiego. Pozostała część to pożyczka z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, która w części też może być umorzona. To wszystko już działa, funkcjonuje, jest wszystko po odbiorze, tłocznie pracują, sieć tłoczna tłoczy ścieki, Komierowo zostało przełączone, włączane są teraz poszczególne gospodarstwa we Włościborzu, w Trzcianach. Większość z nich w Trzcianach na przykład już mamy prawie wszystkich podłączonych, jeszcze we Włościborzu tam jest ponad 80 przyłączy do podłączenia. Po kolei sukcesywnie każdy jest włączany do tej sieci. Tam wcześniej nie było w ogóle instalacji sanitarnych, mieszkańcy korzystali z tak zwanych szamb, czyli zbiorników, które mieli zlokalizowane na własnych działkach. Stamtąd wywoziliśmy regularnie ścieki. Wiadomo, że to są uciążliwości i zapach, i samochód musi wjechać. Dzisiaj tych problemów już mieszkańcy nie będą mieli, mogą spokojnie zagospodarować sobie podwórko, otwardzać polbruku, mogą tam urządzać zieleń, każdy według swojego pomysłu.